Tym razem takie spostrzeżenie luźne, niż, niż dopatrzenie się pewnej nieścisłości czy braków w tłumaczeniu, które mogą działać jak najbardziej na naszą korzyść z perspektywy uczących się japońskiego, wzbogacając, doskonaląc naszą językową uważność i naszą wiedzę. Tutaj mamy taką kwestię, co ona robi. Przysłuchajmy się tej kwestii uważnie.
ジノちゃん何してるのかな？
Nani shiteru kana, nani shiteru kana. Być może już znamy taką konstrukcję, być może jeszcze nie. Ciągła forma odnosząca się do chwili obecnej, konkretnej chwili obecnej, coś jakby odpowiednik angielskich czasów continuous. Ale tutaj najważniejsze jest, że mamy pewne zlanie się dźwięków, dlatego że tak naprawdę ta wypowiedź pochodzi od wypowiedzi nani shite iru kana. Konkretnie nani shite iru. Nani shite iru. Shite od suru, oczywiście forma te w tym przypadku dzieje się w tej chwili, ale nani shite iru. Iru oczywiście od formy ciągłej jeszcze abstrahując dla kompletu. Nani shite iru. Słyszymy jednakowoż nani shiteru.
ジノちゃん何してるのかな？
Nani shiteru. To jest to samo, co dawno, dawno temu, kiedy oglądałem Violet Evergarden. Mm, niestety angielski tytuł, przepraszam, <laughs> że nie przytaczam japońskiego. Mm, nie pamiętam go teraz. Tam zetknąłem się chyba po raz pierwszy z takim sformułowaniem aishiteru i długo mnie frapowało, dopóki z biegiem czasu nie doszedłem do tego, że to faktycznie może być jakiś skrót od nani, od, od aishite iru. Aishite iru. I tak samo tutaj nani shite iru, zlepione jakoby do nani shiteru. Częsty zabieg w mowie potocznej. Po prostu w mowie potocznej, takiej na co dzień, który żartobliwie, być może pół żartem, moglibyśmy zilustrować w polskim takim co robisz? Co robisz? <laughs> Takim niewyraźnym, zamiast powiedzieć co robisz, co robisz, co robisz, co robisz? <laughs> Coś takiego, tak mi się to kojarzy, ten popularny w mowie potocznej w japońskim zabieg, więc chciałem się tym z tobą podzielić.